Aha. Teraz jesteśmy w izolatce. Drewniane krzesełka jak w parku albo na cmentarzu. Pasy bezpieczeństwa. No. O, ładny, ładny hornik. Tutaj widzimy. Tutaj proszę zobaczyć dźwig kolejowy E D tysiąc i wagon y, robotniczy tutaj mamy jakiś. Bardzo fajnie to wszystko wygląda. Ale zanim to nastąpi, muszę zobaczyć te zdjęcia. Pokaz slajdów. Mhm.
Jesteśmy teraz w wagonie. W wagonie? Jak on się nazywa? W wagonie robotniczym, czy jak to tak nazwać. Mamy jakieś agregaty. Wszyściuteńko. Duża klamotacja. Uuu. Ja tu jestem. O, tu nawet można sobie posiedzieć. Jestem.
Stawkę? No. A tysiąc czterysta sześćdziesiąt.
Pana, a można odpalić?
Pół pani.
Tak?
To ile na rękę?
Mógł pan odpalić?
Podstawy. I więcej nic, no to Odlicz teraz podatek.
O kurde.
To ile zostanie?
No to tak dobrze to nie jest. No, określone zasady obowiązują i wiadomo. No ale ważne, że można sobie tak pochodzić. Jestem wnukiem kolejarza, pracowałem w szkole kolejowej.
Mhm.
Mam sentyment. Się pan orientuje, to No, mam, mam po prostu sentyment do tego.
O, jesteśmy na zewnątrz.
Tu mamy jakiś pojazd sieciowy. No. Daj na to.
Nakręca. Ja chcę, żeby był ten, ten napis.
A to chyba można na to wejść, co? Mhm. Yeah. O, jesteśmy w narzędziowni. Widać tutaj.
Czemu?
Jak do, jak do łodzi się wchodzi.
No, ładujemy się, proszę Państwa, do byczka. Byczusia. Ale tu typa.
Nie wyjdziesz.
A co tu się dzieje?
Piękny byczek.
Coś dają tutaj?
Związane. No podstawowa rzecz taka, że
Chodź do drugiej kabiny.
Czy już się robi? To weź otwieraj tu jakoś nie drzwi.
Oj, przepraszam. Chodź. Co to tak ciemno?
O, ludzie.
Ej, ja nie idę, ja tu
Już.
Dobry. Chodź. Można tu światło zapalić, czy to na korytarzu się świeciło?
Bateria jest wyłączona.
Aha, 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 a to nic. To nic.
Pociąg osobowy zjeżdża z toru, zjedzie na tor piąty przy peronie trzecim. Pociąg osobowy zjeżdżał z toru, zjedzie na tor piąty przy peronie trzecim. W dniu dzisiejszym na peronie piątym odbywa się kolejna edycja.
No, jesteśmy w lokomotywie E T dwadzieścia dwa.
Zapraszamy Państwa do zwiedzania lokomotyw, wagonów oraz innego transportu kolejowego.
A, happy.
Koliberek. A tu masz hamulec dla całego pociągu, a tu tylko dla, tylko dla lokomotywy.
Zahamowane, Ty, Wszystko tylko sobie leciutko dajesz tymi. Podciągasz i już. Elegancko coś takiego. Chyba to wszystko czytelne, zobacz, jakby sobie posiedział na takim tym sprzęciku i byś sobie ten...
No. Tutaj komputerek.
Gdzie to jest power? Tu gdzieś.
Co to mamy jeszcze? Lokomotywa zmodernizowana.
To byś mógł ten. Zrobić zdjęcia.
Co? O.
Mówimy?
Nie.
Nie?
A tutaj idę z kamerą.
Lokomotywą to muszę wpisać swój PIN, swój numer statystyczny no. I muszę y, mieć kod lokomotywy. I na przykład tutaj y, y, załóżmy, że jeden maszynista, w dół zjeżdżam, piszę kod lokomotywy.
No.
osiem, jeden i później proszę Ciebie, zatwierdzam to wszystko, bo tu jest numer, wyświetla Ci się i teraz test lampek. Załączam test lampek, lampki załączone, wyłączam lampki. Zakończ test lampek, zakańczam. No i już jest na gotowo i teraz podnieść pantografię, ale kazali mi opuścić pantografię, nie mogę tu podnieść, bo się ludzie kręcą, więc, więc bo miałem ją cały czas uruchomioną, można było nią jeździć, pokazywałem, jak się prędkości zadaje, bo tu w słupkach takich prędkości, bo tutaj tym zadajesz jej prędkość, zobacz, tym o, zobacz, weź tutaj do sobie, jak dasz lekutko do, w tą stronę lekutko, o, tak, to zadajesz jej prędkość, coraz to coraz większa prędkość, a tą ujmujesz prędkość, coraz mniejsza prędkość, a tak leci z rozbiegu lokomotywa. Tutaj wybierasz kierunek do przodu. Tak jest do tyłu kierunek.
Dziadek!
A tutaj?
Dziadek!
Pulpit jest bardzo podobny do tego. Do
Dzień dobry.
Dobry.
Dobry. Tu możesz się pokręcić.
Kręcę.
Można. Na sucho wszystko można.
A.
Od wagonu do lokomotywy.
Pociąg osobowy z Kluczborka wjechał na tor siódmy przy peronie czwartym. Pociąg skończy bieg.
Ditki.
Trzy tysiące by go puknęło, no to...
Masakra. Było z nim.